Gdzie nie impostora. Dobra, nie będziemy ryzykować. Biegniemy. O, ładnie.
Okej.
Dwie osoby. Ej, kto był w elektryku teraz? To jest łatwa piłka, bo tam z 4-5 osób było.
Ja, Ero, ty, Hunter chyba?
Tak.
Tak, Hunter był.
To tak na 99% był.
Ja byłem, był Hunter. Ja byłem, był Hunter. Pytanie tylko, czy to ciało nie zostało robnięte wcześniej, jak wszyscy biegli do elektryka.
Przepraszam bardzo.
Ja byłem przy Vitalsach aktualnie.
Bo na przykład Diabeuu, ty biegłeś z prawej strony, kiedy się tam spotkaliśmy.
Co ty pierdzielisz?
No a skąd biegłeś do...
Jak ja pierwszy dobiegłem byku w ogóle do światła, to co ty mówisz?
No przecież razem biegliśmy. Byliśmy praktycznie zestakowani ze sobą.
To ja ciebie nie widziałem.
Powiem tak,
pobiegłem... Polagowany są serwery, naprawdę ciebie nie widziałem.
Byłem na Vitalsach i powiem wam tak, że ten kill Zachy padł bardzo, bardzo teraz szybko.
Teraz?
I teraz, no przed praktycznie chwilą i tak samo Mandzia. Też praktycznie prawie w tym samym momencie.
Przed zreportowaniem?
Przed zreportowaniem. Dobra, no to ej, no to można łatwo wykluczyć w takim razie, dobra.
Ja jestem w specimen roomie.
No, czyli wszyscy, którzy byli na
Tak, w elektrycznym są czyści, wychodzi na to.
Są czyści.
Czyli to jest Disableu, ja, Hunter, kto jeszcze?
A gdzie było ciało W ogóle?
Ero.
Gdzie było
Chyba, że...
Ale czy jesteście pewni, że na wyłączonych światłach, jak biegliście za kimś, nie padł żaden kill?
Ale to przed nami.
Jestem pewien, że Ero nic nie zabił.
Jestem pewien, że zostawiałem
Bo są dwa ciała.
Chyba, że Eybi machnął wcześniej to ciało i teraz mówi, że zostało machnięte tuż.
No nie, no przecież jestem jako jedyny aktualnie na Vitalsach, no.
Ale kto to potwierdzi, że ty jesteś na Vitalsach?
No nie ma niestety, ktoś poszedł na kamerę, żeby widzieć, że jestem na Vitalsach.
No właśnie, nie ma kto ci potwierdzić. Mogłeś walnąć killa, pójść na Vitalsy i teraz ładną sobie
Ale kiedy miałem go walnąć, jak teraz dopiero światło zgasło?
Kiedy ja go zostawiałem żywego, ja byłem ostatni, który go zostawił.
Ale teraz dopiero zgasło,
Naprawiliśmy przecież światło gałganie.
Ale kogo?
Ja zostawiłem ostatni Zachę przy słupku.
Ja chciałem powiedzieć, moim skromnym zdaniem, pierwszym zabójcą jest Remek, iż ponieważ on został w medbayu, nie biegł w stronę światła. Druga sprawa, przed tym jak się światła zgasiły, to jego postać na chwilę się zatrzymała i jak światła zgasły, to tak obrócił w lewą stronę dosłownie na sekundę, jakby chciał mnie dźgnąć, ale ja odbiłem na maksa od razu w lewo, żeby biec do światła.
Ale jak to widziałeś, Ero, jak były zgaszone światło?
Ja biegałem za nim,
Czekaj, o co chodzi?
Ero, ale ty...
Ja biegłem z Hunterem, biegłem na Hunterze dosłownie, biegliśmy we dwóch w stronę światła i byliśmy generalnie jako jedni z ostatnich tam, jako nie wiem, czwarta, piąta osoba.
Zgrzytam zębami, że to mówię, ale Ero jest hard cleared niestety.
Mhm. No to Remek i Tak?
mamy ile? 5 osób?
No dobra.
Nie, ja nie wiem, czy AB. A Junior gdzie był?
No,
Czyli AB, Remek i Junior podejrzani.
Ja byłem na Weaponsach, dobiegałem na Weaponsy aktualnie.
Najbardziej.
Zeskipował Remek Junior AB, nie? Teraz nie
No bo ja nikogo nie widziałem.
Nie wiem, Junior, te twoje
no
jakby
wołty to mnie dzisiaj do depresji doprowadzają, no.
Nie, tak naprawdę powiem wam, że to nie był ten vote, nie był taki stuprocentowy, ja wam powiem. To był taki vote'cik mocny, ale kurde byczki, ja bym nie powiedział, że och, zajebiście. No, zajebiście, dobra, ale ja bym nie powiedział, że Remek był taki 100% trafiony, ja wam powiem, wiecie? Waiting for Zaha. No dobrze wiedzieć, nic nie widać za to. Ty, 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 ty. Ero? Waiting for Zaha, dziwne szczerze mówiąc. Ale jest Ero.
Tam był went?
Nie, tam ktoś biegł tam, ktoś biegł w stronę Venta, ale nie wskoczył chyba.
Ja biegłem. Ja szedłem do kabelków.
A mi się wydawało.
Ja biegłem do kabelków, nie
Nie, chyba nie wskoczył, wiesz, biegł w stronę, ale Eybi tak jest podejrzany, aczkolwiek chyba nie wskoczył do tych ventów, po prostu biegł w stronę Venta.
Okej, dobra.
Dobra, to co widzieliście, bo widzę, że macie jakąś super rozkminę macie.
Mi się wydaje, że on mógł wyskoczyć.
Byłem w ostatnich 5 sekundach, byłem ja, Bladii, Nexe i AB dobiegł.
Dobra, to słuchajcie, prosta piłka. Nexe, Ero, Bladii. Byliśmy wcześniej w elektryku, Junior był teraz ze mną, zapalał światła.
Eybi, no.
Więc to jest Eybi.
Czyli tak jak mówiłem, oszukał nas wszystkich z tymi witalsami.
On wyskoczył, on wyskoczył z tego venta, mi się wydawało, wiesz?
Nie, nie wyskoczył, nie wyskoczył, nie wyskoczył Nexe.
Nie, przecież biegłem tam, no.
Nie, nie, nie. On nie wyskoczył teraz z tego venta.
Nie wyskoczyłem ani nie wskoczyłem, no.
Biegł od Medbaya, przebiegł. Natomiast
Przebiegałem.
Eybi i tak był podejrzany, bo tak jak mówię, okłamał z tymi witalsami, że było chwilę przed, potem się gubił z tym, że światło przecież było wyłączone, a światło było już naprawione, a on mówił, że przecież światło było wyłączone, kiedy niby ciało zostało zgłoszone, więc Eybi zaczął się gubić w zeznaniach, więc.
No. Nie, że zacząłem się gubić w zeznaniach.
Ale że Eybi jest drugi dzień i znowu Eybi jest impostorem cały czas.
No ale nie byłem ani razu jeszcze, no kurde.
No nie wiem, ja wchodzę i widzę, byku.
Jakiś debil dzisiaj był 5 razy.
A ja chciałem w ogóle.
Nexe był bardzo często dzisiaj, zauważyłem.
No dlatego mówię, że jakiś debil był 5 razy.
Wrobiłeś się strasznie, kurde, Remek, i tyle, no.
Ja jeszcze chciałem potwierdzić, że Zaha był crewmate'em, bo jak podszedłem do meda, to było waiting for Zaha.
Właśnie to też było dziwne, co nie?
Ero, to dawaj, już AB'ego
Dobra, no już głosuj na mnie, już skończmy to.
Ty, ja na siebie zagłosowałem przez przypadek.
Nie no, sorry my bad z tym, bo te światło wyłączyłem, ale no nie wiem, tak poprzednio nikt nie robił to światło, teraz 4-5 osób było, no masakra.
No kurde, no mogę się spodziewać, jak włączyłeś światło, że ktoś będzie szedł na to światło.
Ale że 5 osób?
A czy ja to było trafne, że jestem crewmate'em, tym bardziej jakby zabity po prostu przez Remka w pierwszej rundzie.
Na światło?
Nie, to
Znaczy, wiesz, jeżeli
No, przynajmniej.
był żart, Zaha.
jest jedna taktyka, która zadziałała w tamtym meczu, to znaczy, że w następnym nie zadziała na pewno, bo już od razu będziemy próbowali to jakoś zniwelować, nie?
Leci crewmate'cik.
Akurat nie zwróciłem uwagi, czy Zaha nie zrobił tego zadania, czy zrobił. No, nie zwróciłem uwagi akurat. Dobra, Eybi się wydaje czysty, widzę, że zadanka robi. Natomiast to jest drugim impostorem, tego nie wiemy. Jest tutaj znalezione ciało.
Krótka piłka, proszę państwa. Wbiegłem do administracyjnego, widzę Zahę i na dół do administracyjnego wbiega Hunter. Aj, ale co gorsza, drugi impostor właśnie też wybiegał z admina.
Ja wybiegałem ze specimen roomu.
No i dlatego chciałem zapytać o lokalizację, bo na 80% moja pamięć pamięta, kto to jest. Ero, gdzie jesteś? Nie, dobra.
W drodze do specimena z Juniorem.
Dobrze. AB, gdzie ty jesteś?
W Weaponsach.
Okej. Hunter, gdzie jesteś?
Ja biegłem do specimena na dole.
A nie, Hunter, przepraszam, ty jesteś podejrzany. Przepraszam, Hunter, ty podejrzany jest, sorry. WGZ, gdzie jesteś?
Specimen z Remkiem.
Okej, Junior, gdzie jesteś?
Wszedłem właśnie do specimena 0.
No i Bladii, ty jesteś przy O2 po lewej stronie.
Dokładnie, jestem przy O2.
No to i ty Nexe? Nexe, ty też po lewej stronie? Czy gdzie ty jesteś?
Ja wybiegałem ze specimena od admin roomu. I minąłem się na drzwiach.
No to cudownie, słuchajcie, no to pierwszym zabójcą jest Hunter, który właśnie zbiegł teraz z Vitalsów, jak zabił Zahę, drugim jest Eybi, który właśnie wybiegał z admin roomu.
Nie byłem w admin roomie ani chwilę.
Z AB mogę się mylić.
Nie, Nie,
Z AB mogę się mylić.
Bladii nie widział, Bladii nie widział.
Eybi nie jest Mandzio, on z O2 biegł, wiesz?
Okej. Bo widziałem drugą osobę, ale nie wiem, kto to był.
To ja byłem.
Potwierdzić.
A to nie był Nexe właśnie?
Tak, to ja wybiegałem.
Mandzio, jakbyś pozwolił, mam coś, co może potwierdzić dość mocno.
Przecież Nexe się przyznał.
Po prostu, jeżeli Remek nie widział w specimenie Nexe, widziałeś Nexe, czy nie?
Nie było. Nie było.
A ja byłem w medbayu od początku. Jak tylko zgasło światło, Ero się cofnął.
Ale czekaj, przecież to nie ma sensu.
wyszedł.
Ale czekaj, czekaj. Jak on wybiegał od dołu, od labów do admin roomu?
I tam się drzwi nie otwierały.
Po co? To mu zrobił ruta od początku gry na dół, wszedł do niego i wybiegł?
Tak, mój route jest taki, bo nie chciałem zostać zabity, bo zawsze jestem tutaj walony na sukę na początku i mój route był taki, że od razu na samym początku wbiegłem do specimena, zrobiłem zadania i wybiegłem tą samą drogą do admin roomu.
Nexa niemożliwe jest, żeby wybiegając z admin roomu, żebyś nie zauważył ciało, które zabił
Biegam od admin roomu, wybiegam
Nie, no.
Hunter.
A gdzie było ciało?
Nexa, jak będziesz odlatywał, to weź zrób coś takiego.
Mandzio, gdzie było ciało?
Albo good luck.
Boarding card, boarding card albo swipe card.
Najpierw Hunter, czy najpierw Nexe?
Ale ja wybiegałem Ze specimena do admin roomu i poszedłem od razu w lewo, więc jak miałem widzieć ciało, jak było na Vitalsach?
Hunter, Hunter, Hunter.
Ja chciałem powiedzieć delikatny sus też na Huntera.
Nie, chyba nie na Vitalsach, tylko na tym stole, tak?
Dobra, już nawet nie muszę mówić.
Nie, swipe card, swipe card.
Ale na stole nie było żadnego ciała.
A, okej. No dobra, kumam.
Nexe wybiegał po prostu z admina. Możliwe, że jest niewinny i akurat na niego padło, ale jak dla mnie jest.
Dobra, byczki, jednego prawdopodobnie tym razem Mandziowi się udało i dobrze, i szybciutko trafił tutaj winnego. No i teraz na wszelki wypadek wolę unikać oczywiście Nexe, bo... O Boże, tu jest gdzieś tam jakieś takie prawdopodobieństwo, że...
Ja przepraszam. O, Remek nie żyje. Dobra, to Remek, pomszczę ciebie. Słuchajcie, ja wiem, że możecie mi nie wierzyć, ale wywołtowaliśmy już pierwszego zabójcę. Był to Hunter, który zabił Zahę i drugim zabójcą był Nexe. Jak wtedy wybiegałem, zamknęły mi się drzwi za plecami. Możemy to olać i możemy to skipnąć i może zmarnowałem wołta i czas, ale jestem na 90% przekonany, że jest to Nexe.
Ja potem co powiedział Remek w poprzedniej rundzie, że wbiegając do mnie do Spacemana, nie mijając się z Nexem, mógłbym również stwierdzić, że mogło być to kłamstwo, dlatego
Ale ja
Możemy zaryzykować.
Ja agresywny playstyle preferuję.
Dobra.
Na Nexę. A druga rzecz...
Dobra, Mandzio, zaufam ci. Niech
O, czekaj, Bladii, bo nie miałem nagrywania włączonego.
Masz streama,
To jest mój nowy dźwięk donate'a.
Zaufam Mandziowi.
Hunter był na 100%.
Ja nic nawet nie zrobiłem w tej rundzie. No drzwi zamknąłem jedne.
Zabić.
Standardowo.
A właśnie, Hunter, czemu nie zabiłeś Mandzia? No?
Kill the Lord.
No właśnie, zróbmy trochę zamieszania.
Eybi.
To ja.
Eybi?
Dobra, mamy, to ja już w tym momencie mam grono trzech podejrzanych. To jest Junior, Bladii i VGZ, ktoś z nich.
Oj, tak.
Kurde.
To są dwaj zabójcy w tych
Dobra, ja chcę powiedzieć tak, jak Huntera frag jest bardzo świeży, on padł na stole administracyjnym gdzieś tam obok niedaleko. Zatem tak, Junior jest czysty, Juniora odkluczam, jest czysty. Nexe widziałem, że się skanował
No to VGZ Bladii, hello, GG.
No.
Nie,
pierwszego.
Dlaczego?
Nie.
Dobra, widziałem, że Nexe się skanował i wierzę, że to był normalny skan, jeszcze dodatkowo go sprawdzał. Kto go sprawdzał? Kto się przyzna?
Ja sprawdzałem i rzeczywiście Nexe się skanował. Mnie nikt nie był w stanie sprawdzić, ale całą rundę byłem potem z Nexe, więc nie mogłem tego zabić.
To prawda, nie miałby kiedy zrobić żadnego z tych fragów.
Całą rundę byłeś, mówisz.
Tak.
Tak, cały czas sobie.
<laughs> No, czyli jak ty Mandzio potwierdzasz Juniora, no to to jest bardzo proste.
Potwierdzam Juniora.
Wiem, że na pewno ja się mijałem z Juniorem.
Potwierdzam Juniora, dlatego że byłem w medycznym i widziałem, że Junior biegał od zadania i od zadania i Junior nie fejkował, w sensie.
Dobra, to szybki neksik.
No, szybkie
No,
No jak dla mnie to jest, ale jeżeli koło pierwszego, bo to jest strzały.
wyrzucanko. Bladii?
Ten, ale poczekaj, to takie.
Jeszcze Czekajcie, Bladii i WGZ, czekajcie, wypowiedzcie się.
Go
Macie 90 sekund.
Właśnie czekam cały czas na Dlaczego chciałbym, Dlaczego chciałbym stwierdzić, że mógł być to Eybi?
No dobra, to mów pierwszy. No mów.
Dlatego, że w momencie, po pierwsze, gdzie zostało znalezione ciało?
On Cztery fragi, Eybi chodził
Elektryk. Elektryk.
Dobra.
Na światłach, Ero był na światłach.
Poczekaj.
Cały czas z nimi byłem.
Ja z Juniorem się mijałem na pewno przy ofisie, dlatego przechodząc
Nie zrzucisz tego na mnie.
Ale poczekaj, Eybi cały czas Nexe się woził.
potem do O2.
Nie, mam pytanie, czy możemy się skupić na Bladim? Ja chcę Bladiego teraz głosować.
No dobra, no mów, no.
Bladii jest większym zagrożeniem. Bladii, broń się.
Nie, ja chciałem powiedzieć, czemu uważasz, że to ja.
Unext.
No.
Bo nie ma na ciebie żadnego alibi, nikt nie może za ciebie pokryć, jesteś generalnie graczem, który każdego sprawdza zawsze, nigdzie ciebie nie widziałem.
Ale Chłopaki,
Podejrzany move, w sensie nigdzie ciebie nie widziałem.
Mówię, ale no unlucky trafiliście, no bo Mandzio się skanował na moich oczach, miałem waiting for Mandzio, Eybi cały czas ze mną biegał i jak Mandzio potwierdza Juniora, to zostaliście jedyni, no unlucky trafiliście po prostu,
A czemu Junior jest potwierdzony?
Dlatego, że biegał od zadania i do zadania biegał, jak nikogo nie było w medycznym. Natknąłem go w połowie tego, jak robiłem zadanie, ja wbiegłem i wybiegłem z medycznego, on pobiegł dalej jeszcze robić zadania. A jeżeli jeżeli kile bo wiem, że nikogo tam nie było.
No i skąd wiesz, że wtedy kogoś nie zabił?
Mandzio, ale ty byłeś na skanie.
No był na skanie, tak.
Mandzio jest czysty, się skanował, Eybi też jest
No tak, byłem na skanie.
Trójkę,
czysty.
Znaczy w sensie, jak ja podbiegałem do skana, to ty wybiegałeś stamtąd, a mówisz, że tylko biegłeś i wybiegłeś.
Ale ja miałem waiting for Mandzio, Junior
Tak, Mandzio się skanował.
Ale ciebie też tam nie było, stary.
Jak był.
Ja się skanowałem.
Ja głosuję na Mandzia.
Dobra.
Mój drogi, Mandzio.
Ja głosuję na Mandzia.
Junior, proszę.
No zaufajcie nam, potwierdzamy, nie możemy być
WGZ na Mandzia!
Tak.
w trójkę impostorami, no nie wierzę!
Junior jest ja.
Trójkę nie ale
Ja nie mogę, czemu? Przecież w trójkę się potwierdzaliśmy, że skanował się Mandzio.
To była najłatwiejsza runda na świecie.
Jezu, no nie wierzę.
Że Bladiemu dajecie wygraną, tak?
Ale że to Bladii przynajmniej odcinek będzie miał, to dobrze, Junior, gratulacje.
Remek, zapro tam już przygotowałem, ale upewnij się, czy chcesz zapraszać przy takich gierkach.
No właśnie nie wiem.
Że to się udało,
Nie okłamałeś, dlatego mi to nie...
Ale w trójkę się skanowaliśmy, wszyscy się potwierdzaliśmy.
Nie wiem.
Junior, ja rozumiem, że ty bierzesz bardzo personalnie to, ale no kurde, no ja ciebie potwierdziłem, powiedziałeś, że jestem niewinny, że wbiegłem i ciebie widziałem.
Tylko jedna rzecz na sam koniec, co powiedziałeś, że wbiegłeś i wybiegłeś z medyka, a ja widziałem, że wybiegasz ze skana i jeszcze Nexe powiedział, że tak
Nie wybiegałem ze skana, tylko z czegoś innego, nie wiem, gdzieś tam, Dzunior, nie powiedziałem dokładnie, Ale sens mojej wypowiedzi, sens tego, co zrobiłem.
Piękne. <laughs>